Cześć, ja jestem Omniboks. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zadaniem pobocznym Plemię z daleka. Aby aktywować tą misję poboczną, musimy posłuchać plotek o weteranie w Pieśni Ziemi. Tutaj niedaleko ogniska siedzi sobie wieszczka, plotkara i kłapie dziobem. Jak jej wysłuchamy, to dostaniemy misję poboczną Plemię z daleka, ale żeby mogła nam o tym powiedzieć, o tej plotce o weteranie, musimy najpierw ukończyć dwie misje główne, a właściwie jedną, Oko Ziemi. Oko Ziemi, które generalnie następuje zaraz po umierającej krainie. Są to dwie misje główne, które musimy ukończyć, żeby można było aktywować, posłuchać plotek właściwie o weteranie i aktywuje nam to misję poboczną Plemię z daleka. No dobrze, udałem się do znacznika, do najbliższego ogniska przy znaczniku, ale zanim pójdziemy do znacznika misji pobocznej, udam najpierw się do najbliższego obozowiska i przesuniemy troszkę czas o kilka godzin, żeby było jaśniej, bo nie lubię grać po ciemku w tej grze, nie wiem dlaczego. Źle mi się gra wtedy. <clears throat> Przesuniemy czas do poranku. Bo już się ściemnia, jak widzicie. Wziąćmy sobie. Przyspiesz czas. Poranek 10 godzin. Ok, wyjdźmy. Wróćmy z powrotem do ogniska. Do najbliższego ogniska przy znaczniku. Znaczniku misji. Ok, wróciliśmy i co musimy tutaj zrobić? Musimy pomówić z weteranem w kamiennym echu. No dobrze, to idziemy do znacznika. Weźmy sobie jagód.
Niegdysiejszy raj stał się krainą rdzy. Boginie ziemi zdecydowały o naszym losie.
Czekaj, zapiszmy się.
Głowa do góry.
Czy ja tu byłem wcześniej? Tak, byłem już tutaj. No dobra, to nic.
Pomóż nam.
Rozmawiajmy z nim.
Czego chcesz?
Oddział Tenaktów zaszył się w grocie na południu. Mają kłopoty. Jest wśród nich ranny. Chcę zaproponować pomoc. Ale Tenaktowie mogą to uznać za swego rodzaju obrazę. To ich tradycja. Dołączysz? Widziałem, jak przemawiasz przed chórem, więc wiem, na co cię stać. Jeśli pójdzie źle, będę pewniejszy z twoją włócznią obok.
Nikt z pieśni ziemi nie może z tobą iść?
Niegdy Tenaktowie grasują na granicy. Ludzie tutaj się boją.
Zrobię, co się da.
Chodźmy.
Dobrze. Ruszam do ich obozu. Proszę, za mną.
Dlaczego chcesz pomóc tym Tenaktom, jeśli Utaru nie chcą?
Miałem do czynienia z Tenaktami. Nie boję się.
Naprawdę sądzisz, że chęć pomocy wezmą za obrazę?
Są nieprzewidywalni z natury. Wszystko jest możliwe.
Co to za pojazd? To chyba czołgu, resztki czołgu albo jakiegoś wozu opancerzonego.
Zaczekam na twój powrót. Dobrze, jesteś. Musimy dotrzeć do oddziału Tenakt już prawie. Oddział jest wewnątrz.
Jaskinia.
Ty tam! Ten obóz należy do oddziału Orła. Odejdź lub giń.
Hej, Orlico. Nie przychodzę po krew. Chcę pertraktować.
Znasz znak pertraktacji?
Wpuść nas, pogadajmy.
Jak dotąd nieźle.
No, było się bez walki.
Daleko zaszliście od pustyni, co?
Maleńki ten oddział.
Ten został oślepiony?
Jej, nic ci nie umyka.
Wasza misja ćwiczebna nie poszła zgodnie z planem.
No, bystry jest.
Chcemy pomóc. Naprawdę.
Skąd Utaru wie, że to misja ćwiczebna?
Wiedział też, jak zażądać pertraktacji.
To nie jest Utaru. Ani Tenakt. Więc pewnie weteran.
Weteran?
Nie wiedziałam, że jacyś zostali.
Nie chcemy pomocy od nędznego wieśniaka.
Z tego, co widzę, to chyba jednak tak.
Siostro? Oni chyba chcą nam pomóc. Pozwolimy im?
No raczej.
A mamy jakiś wybór?
No właśnie. Misja ćwiczebna.
Jesteście na misji ćwiczebnej.
Łowy maszyn. Ostatnia próba przed przyjęciem młodych na służbę.
Wszystko szło dobrze. Znaleźliśmy chyżoszpona i ruszyliśmy.
Ale niestety uciekł między kolcogrzbiety.
Jeden ruszył na Korecha. Zrobił unik i uderzył, gdy tamten go mijał.
Trafiłem w zbiornik kwasu. Rozprysk wypalił mi oczy jak ogień.
Straszna rana.
Mogłam iść na zwiat. Wypatrzyłabym stado.
Nie. Powinienem zauważyć ten zbiornik.
Co znaczy bycie weteranem?
Urodziłem się Tenaktem, ale oddano mnie Utaru jako daninę.
Daninę?
Niewolnik.
W czasach obfitości Utaru przekazywali Tenaktom żywność, aby zachować pokój. Z czasem stało się to wymianą ludzi. Tenaktowie potrzebowali młodych do toczenia wojen. A Utaru doświadczonych żołnierzy do szkolenia obrońców pieśni ziemi. Ja takim byłem.
No właśnie, zgadza się, byłem.
Moja włócznia może się przydać, wojowniczko.
No dobra, jak możemy pomóc?
Czego chcecie?
Zapasów.
Suszone mięso, amunicja, broń, sprzęt polowy.
Mnóstwo zapasów jak na taką wyprawę.
Wszystko jest w rzecznym forcie. Znajduje się tam wielki skład łupów, jeszcze z czasów pogromu.
Pogromu.
Kiedy odrzuciliśmy Kardża do samotnego światła, to tak, żeby pustułki zabolało. Naprawdę.
Marszałek Kenira obserwowała Kardża ze szczytu rzecznego fortu. A wojsko zbierało łupy. Wszystko tam leży i na nas czeka.
Groźne maszyny patrolują te okolice, a i same ruiny mogą się zawalić.
Myślisz, że maszyny i rozpadająca się ruina powstrzymałyby oddział Orła?
Nie, ale wasze rany tak. Ja i Jax przyniesiemy zapasy.
To było nasze zadanie. Nie mam zamiaru go powierzyć jakie...
Dobra. Chodź z nami.
Dobra. Wy utrzymajcie pozycję. Ja tu wrócę.
Bywaj, siostro.
No dobra. Idziemy za tą wojowniczką.
Ruiny są tam.
Idziemy złupić ruiny.
Jak znajdziemy te zapasy, wszystko będzie dobrze.
Skoro tak mówisz.
Co to miało znaczyć?
Stan twojego brata jest...
To nie twój problem, wieśniaku.
Skoro tak mówisz.
Przestań to powtarzać!
Spokojnie. Chcemy ci pomóc, pamiętasz?
Skoro tak mówisz.
Poczekajcie, nowe odkrycie, ognisko, gdzie ono jest? Tutaj aktywujemy je sobie i pójdziemy tam.
Musimy przeprawić się przez rzekę, pominąć obóz cudzoziemców.
To nie jest skrytka, której szukam. Muszę szukać.
Są obcy w tak jak ty.
Chętnie przynieść nam Ja zostanę i popatrzę, jak...
Tu jest jeszcze, widzę, jakiś ten. O, notatka. Dobra, kto chce, to sobie przeczyta. Spauzuje i przeczyta. Też lubię czytać takie rzeczy. Oj, tutaj widzę, mamy kolejną misję główną. Chyba wiem nawet jaką. Ale nie zrobimy jej w najbliższym czasie, ponieważ nie posiadam aparatu do nurkowania. A ta misja tego wymaga.
Dobrze, że wróciłaś. Myślałam już, że zasnę, słuchając tego wieśniaka.
No daleko nie byłem, znaczy nie byłam.
Słyszałem to. To co mówiłaś?
To nie jest skrytka, której szukam.
O!
Coś nie tak?
Nie znoszę być mokra.
Twarda jak niszczyciel.
Słyszałam to.
Wiem, gdzie jesteśmy, byłem już tutaj podczas swobodnej eksploracji.
To tutaj.
Wejście jest tuż pod tym łukiem.
No i co? Kurczę, empet się mota. No to ty za mną biegniesz. Zabij maszyny, co my tu mamy?
Mróz nie zrobi ze mną.
Oznaczmy ich sobie. Tutaj Nordnik, nic specjalnego. Do niego, o, kolejny, jeszcze jeden. Nie zauważyłem go. Nie wiem, czy decydować się na bezpośrednią konfrontację.
Maszyny. Atakuję.
Nie. Aloy prowadzi. Rób co ona.
Raczej postaram się ich zniszczyć z ukrycia. No i tyle. Tyle trzeba uwagi. I zamknij. A co on był podatny? Parzenie i ogień. Kurczę, jeszcze jeden Nordik. No fajnie zabiła. Ach, mały chaos. Padł. I trafienie krytyczne. Uff, dobra.
To była ostatnia. Poradziłabym sobie.
Nie przypisuj sobie cudzych zasług.
Nie było to zbyt trudne, ale trochę chaosu w tym było. W tym wszystkim było.
Może poszłoby mi lepiej, gdybym nie musiała cię ciągle osłaniać, dziadku.
<clears throat>
Szczęściarz ze mnie.
Pozbierajmy sobie trochę jagód do ekwipunku. Mogę je mieć 8, mogę chyba tam mieć 18 sztuk, jeżeli się nie mylę, maksymalnie na tą chwilę. 14, to jeszcze jakiś zasobnik.
Wiesz, jeśli twoje stare kości mają dosyć, zawsze możesz zawrócić.
Ogniwo.
Martw się o swoją lewą rękę, nie o moje stare kości.
Nic mi nie będzie. Jestem Sokora z oddziału Orła. Nie czuję bólu.
Pozbierajmy sobie jeszcze 15, 16, 14 i 18.
Co ty robisz? Odbiło ci? Duży zapas na później.
Dobra.
Jeszcze coś tam u góry mamy.
Ależ to była walka.
Okej.
Przypomniała mi dawne czasy.
Te, zanim zostałeś
Opcjonalnie pomów.
ziemi? Nigdy nie zrozumiem, czemu weterani się na to zgadzają.
Musimy pomówić z nimi
Zdaje się, że wieśniak nie stracił jeszcze ducha walki. Zapasy powinny być tam.
na wieży.
Wyżej niż myślałam.
Przecież to nic dla oddziału Orła.
Co chcesz powiedzieć, dziadku?
Dość! Wspinałam się już na tę wieżę. Pójdę po zapasy.
No właśnie, byliśmy tutaj, ale na sam szczyt nie udało mi się wejść.
Chodź, zobaczmy, czy maszyny mają coś ciekawego.
Droga była zablokowana.
Może cię czegoś nauczę.
Co byle wieśniak może wiedzieć o złomie?
Tylko parę dekad doświadczenia, więcej niż masz lat na karku.
Dobra. Pora znaleźć wejście do ruin.
Będąc tutaj wcześniej, odblokowałem tutaj tą ścianę. O, widzę, że jest zablokowana z powrotem. No to nic, odblokujemy ją jeszcze raz.
To się nie połączy.
Ej, nie tą.
Udało się. To wygląda na jakąś piwnicę.
Jaką zieloną latarkę ma.
Muszę znaleźć wejście na górę.
Weźmiemy sobie troszkę grzybków. Odskoczymy.
Dobra, skrytka z zapasami powinna być na szczycie wieży.
Świat. Niestety nie mam narzędzia, żeby to otworzyć.
Ale jak się tam dostać?
Na tą chwilę trzeba fabułę pociągnąć do przodu. Możemy wejść do środka i zniszczymy to.
No to jazda.
Pociągniemy skrzynię tutaj pod tą ścianę. No dawaj. Tutaj. I będziemy mogli dostać się na górę. Okej, puszczamy. Ech, ale Aloy. Aloy. Dawaj. No kurczę, nie chce mi skoczyć.
Jest. Złapała się.
Amunicja porażająca nie przyda się tu.
Wielkoszczęk. Tam jest skrzynia, ja ją otwarłem wcześniej, więc tam nie pójdziemy. Tutaj na dole też jest skrzynia, też ją już otwarłem wcześniej. Trzeba się puścić. Ona się tam sama złapie.
Już tu byłam. Musiałam przeoczyć te zapasy.
Tu będzie drabina u samej góry. Tutaj, o właśnie. Wcześniej nie mogłem się złapać tego. Punkt zaczepienia nie był aktywny. Jest i skrzynia z zapasami, jak rozumiem.
To te zapasy? Nie jest ich za dużo. Nie mogę zostawić jej nawet na chwilę.
To wszystko, nic tu więcej nie ma. Dobra, to schodzimy na dół i idziemy jej pomóc.
Jax i Sokora mają kłopot. Jax i Sokora. Muszę tam dotrzeć i załatwić maszyny.
Jest podatny na tę wodę, jeśli tylko nie złamam pułapki tego. Ona czyści wodę.
Zobaczyły mnie.
Pułapkę. Czy wciąga? Skurczybyk. Chodź tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Bo rzucę takie dyski, które dezaktywują mi skaner. Dobra, rozwaliłem go. Łapkę. Chodź, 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 chodź. Oberwał. Pięknie. I już po nim.
Gotowe. Sprawdzę, co z Jaxem i Sokorą.
No ale najpierw pozbieramy zasoby. No mam niewykorzystane zwoje, wiem o tym. Tutaj jeszcze skrzynka. Kolejny zasobnik. Kolejna skrzynka. No i dobra, to by było na tyle. Porozmawiajmy z nimi.
Dobrze walczysz, choć wolałbym, żebyś ich nie prowokowała. Co znalazłaś?
Prawie nic. Sokora, tam jest zapasów może na jeden dzień, no i trochę przegniłych ziół.
Miało być tego więcej. Miały starczyć.
Nigdy nie chcieliście wracać do domu.
Nie rozumiem.
Ślepy Tenakt nie walczy. A skoro tak,
Tenaktowie zabiją Korecha, bo jest ślepy?
musi zmierzyć się z maszyną.
Mówią, że tak jest bardziej honorowo, ale to wciąż wyrok śmierci.
Więc chciałaś więcej zapasów, by przeżyć w dziczy.
Myślałam, że na początek wystarczy.
Nie mogą zostać w pieśni?
Mają zbyt wiele gąb do wykarmienia. Chór nigdy na to nie pozwoli.
Trzeba wrócić.
Zabiorę ten młody pęd. Spotkamy się w grocie.
Zacnie zabrali przyjaciela, żeby nie zginął. Uciekli. Dobra, mamy wrócić do oddziału. No dobra.
Przeniesiemy się do ogniska. I z buta w tamtą stronę. Tak.
Jak mam im powiedzieć, że zawiodłam?
Powiedz prawdę. To proste. O, właśnie mieliśmy wchodzić. Więc co im powiesz?
Że trzeba jakoś żyć. Przetrwać w dziczy bez zapasów.
Czeka was ciężkie życie.
Lepsze niż śmierć Korecha, gdybyśmy wrócili.
Musi być inne wyjście.
Żadnego nie widzę.
Czyli mamy już zaopatrzenie?
Skrytka była pusta. Ale poradzimy sobie bez tego.
Nie pozwolę, byście zginęli z głodu. Zostawcie mnie.
Nie!
Uniósł się honorem.
Jax, mówisz, że w Pieśni Ziemi jest zbyt dużo ludzi, żeby przyjąć wszystkich, ale jedną z...
Nie porzucę rodzonego brata!
Będzie bezpieczny w pieśni. Reszta może ruszyć do domu. To jedyne rozsądne wyjście.
Chór się sprzeciwi. Ale jeśli poręczę za chłopca, podzielę się jedzeniem, może ich przekonam. O ile Kore się zgodzi.
Nie! Nie zabierzesz go!
Sokora? Myślę, że to najlepsze wyjście. Jestem tylko ciężarem. Tego właśnie chcę. Pozwól mi iść.
Pozwalam ci. Ale pamiętaj, to jeszcze nie koniec, bracie. Odwiedzę cię w pieśni ziemi i żaden Utaru ani Tenakt mnie nie zatrzyma.
Tylko głupiec by się ośmielił. Zostanę i pomogę im się spakować. Potem zabiorę Korecha. Okazałaś siłę i mądrość. Rzadkie połączenie. Jestem ci wdzięczny. Oni na pewno też.
No i dobra, to by było na tyle. Coś tutaj jest, nie? Farba na twarz. Okej, w tym miejscu zakończymy. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia kolejnym razem.